Jak ja dzwoniłam do niej.
No bo wtedy jeszcze mnie pytała, miała tu zakupy zrobić, a tu wtedy ten Holender był.
Kiedy oni byli?
Robert, kiedy, Robert, kiedy ten Holender był?
A co, duchu uciekł serio stamtąd?
Holender kiedy był?
Z Gośką nie wytrzymał może.
Co? Trzy dni temu. Tu mnie pojechał, się, po, się zapytał, co kupić, no to ja...
Ale wątpię raczej, bo wczoraj duchu jeszcze był.
No to ja nie wiem.
No.
E, to rozumiesz, ja mówię, no to tam chleba, to mówię papierosy. No to przywiózł zakupów na...
To ja to kicham, kurwa.
O, pokaż noży, jakie dał, dał w prezencie.
No.
Eleganckie takie noży, to człowieku dał...
Holender?
No.
No, Holender. To wiesz, to ile zakupów zrobił?
No.
sto dwadzieścia złotych. Przywiózł.
sto dwadzieścia złotych, tak?
Siedem, sześć paczki papierosów sklepowych, setek, e, danie i chyba te dwa gumisi.
No.
O, takie noże. To w prezencie noże.
Pokaż no.
Nóż.
O.
Nóż noże.